Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam. Naszym gościem jest dziś Krzysztof Saczka, główny inspektor sanitarny. Kłaniam się, panie ministrze. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak wyprzedzić czwartą falę koronawirusa?
Szczepić się, panie redaktorze, szczepić.
To jest takie proste, naprawdę?
Tak, to jest jedyne antidotum, to są osiągnięcia nauki i cywilizacji i to jest naprawdę jedyna skuteczna metoda, która pozwala nam walczyć z pandemią. Proszę zauważyć, że szczepienia pozwoliły nam zwalczyć szereg chorób zakaźnych. O wielu już nawet zapomnieliśmy, że takie były. I to tylko właśnie dzięki szczepieniom. Więc w tej chwili w dobie koronawirusa faktycznie szczepienia są tym narzędziem, które skutecznie pozwala nam zwalczyć pandemię.
No dobrze, czyli ja to rozumiem tak, że my jako system jesteśmy gotowi na to, żeby 50% Polaków zaszczepić jeszcze przed jesienią?
Tak. Mamy wystarczającą ilość szczepionek, mamy wystarczającą ilość zasobów kadrowych, żeby jeszcze taką ilość Polaków zaszczepić i osób chętnych zaszczepić.
To da się jeszcze zrobić, da się przekonać Polaków, bo mam wrażenie, że jesteśmy dokładnie w tym momencie przy ścianie. Czy ci, którzy chcieli się zaszczepić, już dawno to zrobili, ci, którzy nie chcą, już tego nie zrobią.
Panie redaktorze, no ja prowadzę bardzo wiele rozmów w różnych środowiskach, no i jednak jeszcze dużym procentem osób, które nie podjęły decyzji o zaszczepieniu, to są osoby wahające się, słuchające różnych opinii, obserwujące sytuację, obserwujące, jak wpływają szczepionki na osoby, które się zaszczepiły. Więc w moim przekonaniu i odczuciu no musimy docierać z rzetelną i prawdziwą informacją do tych osób, żeby im pokazać, że faktycznie szczepienia to jest ta jedyna bezpieczna i słuszna ścieżka, która tak naprawdę pozwoli nam zwalczyć pandemię i wrócić do normalnego życia.
Panie ministrze, przed naszą rozmową spojrzałem na wykres. 47% Polaków zaszczepiło się jedną dawką, 43% Polaków jest w pełni zaszczepionych. A jak pan ocenia tę statystykę? Jako niewystarczającą, jako żenująco niską, czy może jako satysfakcjonującą w tej chwili?
Panie redaktorze, no, myślę, że te dane pokazują, czy obserwując sytuację na świecie, nie odbiegają od sytuacji, którą możemy zaobserwować w innych krajach.
No, Izrael to się zaszczepił całkiem nieźle.
No, też nie ma tego poziomu, który uważany byłby, czy wymagany byłby do osiągnięcia tego poziomu odporności zbiorowej.
Ale jest powyżej 70% w Izraelu?
No właśnie jest około 70%, więc no to nie jest też to powiedzmy 90%, o których mówią specjaliści, naukowcy.
które no tak w zasadzie pozwala nam oceniać, że mamy już tą odporność zbiorową.
Ale pan się spodziewał tego, że dojdziemy do takiego momentu, w którym naprawdę będziemy mieli dużo szczepionek, a wcale niewielu chętnych do zaszczepienia? Tego się spodziewaliście jako służby sanitarne?
Panie redaktorze, no patrząc na w ogóle Narodowy Program Szczepień oraz patrząc na sytuację jeszcze z czasów, gdy nie było szczepionek dostępnych, przecież wtedy były również prowadzone sondaże, badania, które miały pokazać, jakim zainteresowaniem potencjalnie mogą cieszyć się szczepionki. Wtedy oceniano, że około 30% społeczeństwa będzie chciało się tylko zaszczepić.
Mhm.
Osiągnęliśmy poziom, tak jak pan przytoczył, około pod 50%.
47, 43.
Więc myślę, że jest to wyższy poziom, który na początku mogliśmy przypuszczać, że wystąpi. Ale z punktu widzenia epidemii i z punktu widzenia naszej odporności zbiorowej, z punktu widzenia naszego powrotu do normalności, niestety jest to zbyt niski poziom. I cały czas wisi nad nami to ryzyko powrotu kolejnego wzrostu zakażeń.
Właśnie, 2 tygodnie temu na tym samym miejscu, na tym samym fotelu, na którym pan siedzi, siedział wojewódzki inspektor sanitarny Janusz Dzisko i on użył takiego sformułowania, że jesteśmy w zaciszu epidemicznym. Ja spojrzałem na wykres dotyczący liczby zakażeń. Ekspertem nie jestem, ale jeszcze nie widzę tam przerażających wartości.
Panie redaktorze, no jeśli popatrzymy na liczbę osób zakażonych codziennie, więc faktycznie te wartości są stosunkowo niewielkie, bo one w tej chwili kształtują się na poziomie około 100 kilkunastu przypadków. Natomiast jeśli popatrzymy na współczynnik reprodukcji R, w dniu dzisiejszym rano sprawdziłem, jaka jest jego wartość jeszcze przed wywiadami, czy też przed konferencją prasową, wynosił on już 1,04 i z każdego dnia rośnie.
Mhm. O czym on świadczy?
To świadczy o tym, ile osób zakaża jedna osoba zakażona. Jeśli wartość tego współczynnika jest poniżej jedności, no to znaczy, że wygasa.
To znaczy, że epidemia wygasa.
Jeśli jest on wartości wyższej niż 1, to znaczy, że epidemia zaczyna się rozwijać. Też jeśli popatrzymy na te przyrosty dzienne, czy też takie średnie tygodniowe, no to niestety widzimy odwrócenie trendu i te przyrosty robią się coraz wyższe. Więc jeśli dzisiaj mieliśmy bodajże 124 osoby zakażone, zidentyfikowane, no to pod koniec tygodnia może się okazać, że ten poziom będzie już liczył około 160, może 170 przypadków. I z tygodnia na tydzień to będzie mocno rosło.
Jest pan w stałym kontakcie na pewno także z Radą Medyczną przy premierze. Słucha pan wszystkiego tego, co tam się dzieje. No i tak my dziennikarze szczególnie zastanawiamy się, bo pytają nas o to ludzie, czy będą ograniczenia dla tych, którzy się nie zaszczepią.
Panie redaktorze, no ja akurat nie biorę udziału w pracach Rady Medycznej.
Ale pan słyszy to wszystko.
Oczywiście, że słyszę, oczywiście, że w tej chwili mamy dużą dyskusję społeczną w zakresie różnych rozwiązań, które potencjalnie mogłyby wpłynąć na podejmowanie decyzji w zakresie szczepień. Natomiast no, my jeszcze podejmujemy działania zachęcające, przekonywujące, mówiące o tym, że warto, że te decyzje, które musimy podjąć o zaszczepieniu się, to nie są nasze indywidualne decyzje.
Czyli jeszcze dajecie szansę nam, Polakom. Zaszczepcie się, to nie będziemy musieli wprowadzać jakichś dziwnych ograniczeń dla osób niezaszczepionych. No tak to rozumiem.
Zdecydowanie tak, panie redaktorze. No jeśli podejmiemy decyzję o tym, że się zaszczepimy, a w tej chwili wydaje się, że to jest chyba już taki ostatni moment na podjęcie tej decyzji i na zbudowanie odporności przed jakimś kolejnym niebezpiecznym wzrostem zakażeń, to powinniśmy tę decyzję podjąć i no nie jest to taka decyzja, nie wiem, że bierzemy jakiś lek na jakieś schorzenie, które tylko nas dotyka.
Mhm.
Ta decyzja o zaszczepieniu ma też wymiar znacznie szerszy, bo dotyka naszych najbliższych, nasze rodziny, naszych przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Ale też jeśli popatrzymy na łańcuchy zakażeń, no, dla kogoś, kto jest, nawet przejdzie skąpo objawowo takie zakażenie na jednym końcu Polski, no, zakażając drugą osobę, trzecią, w takim łańcuchu zakażeń może spowodować taką sytuację, że na przykład ktoś zakazi się w Zakopanem, a na Helu ktoś z tego powodu umrze.
Że to z Zakopanego na Hel się przeniesie, prawda? No dobrze, a jeszcze o procedury na sam koniec naszego wywiadu chciałbym pana zapytać, bo mam takie SMS-y od słuchaczy, panie ministrze. Przy wysiadaniu z samolotu pani stewardessa mówi, proszę zachować 1,5 metra dystansu, pisze nasz słuchacz pan Przemek. Czyli wcześniej, jak siedziałem w pełnym samolocie, to dystansu nie było jak utrzymać. Na tej zasadzie, że przy wysiadaniu mówią, proszę, proszę się od siebie oddzielić, ale w pełnym samolocie nie było z tym żadnego kłopotu. Albo Polak jest za granicą, zapomina zrobić badanie na obecność koronawirusa, a służby lotniska przepuszczają go bez żadnego problemu. O tym napisał nam pan Krzysztof.
I jeszcze jeden SMS od pana Wojtka. Jak przylatujesz bezpośrednio do Polski ze strefy Schengen i z Turcji, to nie musisz być na kwarantannie. Jeśli przylatujesz spoza strefy Schengen, musisz być na kwarantannie, ale są przecież tacy pasażerowie, którzy przylatują do Polski na przykład z Azji, a przesiadkę mają w Amsterdamie, Frankfurcie i Monachium i już później jak przylecą do Polski, to są traktowani tak, jakby byli ze strefy Schengen. Słuchacze pokazują, że są takie miejsca, gdzie te procedury no, są fikcją.
Panie redaktorze, znane nam są te sytuacje. No, w Polsce obowiązuje określone prawo, określone zasady przekraczania granic czy też podróżowania. W tej chwili jest wdrażana elektroniczna karta lokalizacyjna pasażera. W ramach tej karty będziemy zobligowani do podania naszych danych związanych z podróżą i te dane będą wykorzystywane w sytuacji, jeśli zidentyfikujemy, że na przykład na pokładzie samolotu doszło do zakażenia. Wtedy na podstawie właśnie już zebranych danych z tych kart lokalizacyjnych będziemy bez problemu mogli zidentyfikować wszystkie osoby, które znalazły się na pokładzie samolotu i które należy poddać określonym działaniom przeciwepidemicznym.
Dopiero teraz, po 2 latach?
Panie redaktorze, no proszę zauważyć, że nikt na świecie nie był przygotowany do tej pandemii. Ta pandemia zaskoczyła wszystkie kraje. Jeśli popatrzymy na to przez pryzmat inspekcji sanitarnej, no wiemy doskonale, że w zasadzie o istnieniu inspekcji sanitarnej mało kto wiedział, a jeśli już, to była utożsamiana z
Z salmonellozą i innymi chorobami brudnych rąk.
No właśnie, a tak naprawdę zadania, które realizuje inspekcja sanitarna, są niezwykle ważne właśnie w zakresie, aby zabezpieczyć nam to bezpieczeństwo zdrowia publicznego, bo to inspekcja sanitarna stoi na straży zdrowia publicznego i im wyższy poziom tego bezpieczeństwa nam zapewni, tym lepiej i bezpieczniej będziemy mogli się czuć. Ale wracając do tego wątku podstawowego, no jednak pandemia pokazała, że inspekcja jest niezwykle ważna, niezwykle potrzebna. Te zadania są faktycznie niezwykle odpowiedzialne. I w początkowej fazie w zasadzie dzięki olbrzymiemu oddaniu pracowników im zaangażowaniu, przecież znamy różne obrazki z mediów pokazujące, w jaki sposób pracownicy inspekcji realizowali te zadania, no mogli sprostać tym wyzwaniom. Natomiast zmiany, które wdrożyliśmy w inspekcji sanitarnej, które można było choćby już zaobserwować w zakresie teraz tych działań wiosennych, pokazały, że na wiosnę inspekcja sanitarna poradziła sobie w zasadzie online ze wszystkimi zgłoszeniami, ze wszystkimi wywiadami epidemiologicznymi, i ze wszystkimi przypadkami, które należało podjąć w zakresie działań przeciwepidemicznych.
Kończymy poranne pytania Radia Olsztyn. Naszym gościem był główny inspektor sanitarny Krzysztof Saczka. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za obecność w studiu.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu. Do widzenia.
Kłaniamy się tymczasem.